Pożar odpadów, zgniecione auta i ewakuacja pracowników to tylko część wydarzeń, z jakimi musieli się zmierzyć strażacy z całego powiatu. Całe szczęście to tylko ćwiczenia.
Jesteśmy na terenie ćwiczeń, na terenie sortowni odpadów należącej do Ekologicznego Związku Gmin Działdowszczyzna. Jest to zakład, na terenie którego zwożone są wszystkie odpady komunalne z terenu powiatu, nie tylko powiatu, bo to również z terenu gmin z powiatu nidzickiego, nowomiejskiego. Tutaj te wszystkie odpady są gromadzone i w związku z tym segregowane, w związku z tym istnieje bardzo duże zagrożenie pożarowe i stąd nasz pomysł właściwie, żeby zorganizować tego typu ćwiczenia na wypadek powstania ewentualnego pożaru. Zagrożenie na terenie zakładu jest duże, duża ilość zgromadzonych materiałów palnych, różnorakich, plastiki, materiały gabarytowe, różnego typu inne odpady zgromadzone w silosach, sortowane. Także duże zagrożenie. Zakład też jest odpowiednio przygotowany, posiada zbiornik wodny, instalację zraszaczową. To wszystko może likwidować pożar w pierwszym momencie, ale wiadomo, że zawsze dojadą strażacy i my tutaj staramy się przećwiczyć teraz różne warianty właśnie gaszenia pożarów. Wprowadziliśmy też do ćwiczeń elementy z ratownictwa technicznego, nie tylko gaszenie pożarów. Zapozorowaliśmy przygniecenie samochodów osobowych, gdyż tutaj odbywa się bardzo duży ruch samochodów ciężarowych, które wożą, wywożą śmieci. Także zapozorowaliśmy przygniecenie samochodów osobowych, gdzie strażacy musieli wydobywać osoby poszkodowane, udzielać im pierwszej pomocy. Zapozorowaliśmy też pożar stacji trafo, które zlokalizowanej tutaj w, po, w pobliżu, żeby przećwiczyć wariant związany z awarią zasilania, z pożarem tej stacji, ale przede wszystkim nasze działania skupiają się na gaszeniu zgromadzonych na terenie zakładu odpadów, zgromadzonych w silosach. Chcemy przećwiczyć wykorzystywanie zasobów wody zgromadzonych w zbiorniku wodnym. Tutaj jednostki zasilają samochody biorące bezpośredni udział właśnie w gaszeniu pożaru, zasilają z tego zbiornika. Są to ćwiczenia, w których biorą udział strażacy Państwowej Straży Pożarnej, zmiana służbowa oraz sześć jednostek włączonych do Krajowego Systemu Ratowniczo-Gaśniczego. Tych jednostek mamy na terenie powiatu dwanaście i staramy się właśnie wszystkie je aktywizować, zapraszać do, do ćwiczeń z naszym udziałem. W roku ubiegłym mieliśmy na, na terenie ćwiczeń sześć jednostek, w tym roku zaprosiliśmy kolejne sześć, tak żeby wszystkie te jednostki mogły koordynować współdziałać na, na terenie akcji. W działaniach dzisiejszych bierze udział zespół zarządzania kryzysowego, który działa w powiecie działdowskim. Zespół zgromadził się ze względu na duże zagrożenie, zagrożenie ekologiczne. Członkowie wypracowują właśnie określone metody działania. W działaniach bierze również policja, która zabezpiecza teren akcji oraz inne służby z terenu powiatu działdowskiego.